Siema, z tej strony testowanie smaków, test różności, różnie to może być. I dziś przetestujemy sobie napoje RIVIVA z, z tymi, co jest, co tu można wygrać, tylko można wygrać figurki trzy D, mam Zygzaka i Psi Patrol. Jest, było, właśnie sobie chciałem oderwać, ale mówiłem sobie, że to zostanie. I widziałem na YouTubie, na moim kanale, że ten, że się przyjął lizak z Psi Patrolu. O, auto mam! Nie zdarzyło mi się z auto wygrać. I tak, są postacie, które ja mam już e, T dwa Sky Zume, a auto mam pierwsze, chyba najciekawsze, nie wiem w sumie. Na pewno tego bym nie chciał, bo to tak wygląda, jak nie wygląda to żółte. W sumie tyle. No, autko jest, picie. Jak to picie? <laughs> A, a jeszcze sobie zygzaka otworzymy. Jak pójdzie fajnie. Bo było tak, świnka Peppa, mogę wam nawet później pokazać kolekcję. Muszę sobie nożyczki wziąć. To nie idzie. A z nożyczkami zawsze czasem też nie idzie. Może widać moją twarz, ja nie wiem. Ale kto tym by się przejmował, że widać moją twarz. Nie wiem, tyle kanałów. Oj, przestawiłem sobie statyw. Och, musimy sobie tak. E, chciałbym Ziu albo Guido mieć, bo tylko tych mi brakuje. O, Francesco. M- mam już Francesco. No bo trzeba mi tylko tego i tylko tego. I tylko tych dwóch muszę trafić, bym już nie kupował tych pięć z aut. Może sobie go ułożyć. Musi tak szczelić. Nie, źle, nie tak, tylko tak. Tak musi jakby powiedzieć szczelić. Tylko chyba tak to było. No, coś tu mi uciekło, a spoiler. A i sobie sobie takie inne picia. I jak go złomię, to nic, bo go i tak bom. O, a tu macie naklejki i autka. To teraz wam pokażę moją kolekcję z tego. Tak, teraz wam pokażę sobie moją kolekcję. E, od, bo tak, tu są e, takie, co mam tylko po jednym, czyli Toy Story, Trolle, Myszka Miki, SpongeBob, a to to nie wiem, co to jest za to to było. Później minionki mam cztery, ale mam pięć, więc to jest takie. A później mam e, Psi Patrol mam trzech. Tu mam Hotel Transylwanii trzech.
Z Świnki Peppy mam, trochę ich mam. Tu są ci Marvela chyba. Ale to powinno być tu. O. To jest SpongeBob trzy. No i tu auta ze Zygzaka. Jest ich trochę. I tak moja kolekcja wygląda. Jest tego trochę. No to tyle na, w tym odcinku. Nara!